Hej, tutaj Ola Gościniak, czyli Jestem Interaktywna. Jeśli ciekawi Cię tematyka nakładek, ramek na zdjęcia profilowe na Facebooku, to zostań dalej, bo to wideo jest dla Ciebie. W tym wideo zajmiemy się dwoma aspektami nakładek na zdjęcia profilowe na Facebooku. Po pierwsze, pokażę Ci, w jaki sposób możesz dodać taką nakładkę na swoje zdjęcie profilowe wśród tych, które już zostały stworzone przez różne osoby, twórców fanpage'y na Facebooku, ale także pokażę Ci, jak stworzyć własną taką nakładkę, którą osoby, które Ciebie czytają, które są Twoimi fanami, będą mogły spokojnie właśnie nałożyć na swoje zdjęcie profilowe. Po co takie nakładki? Z punktu widzenia osoby, która taką ramkę nakłada na swoje zdjęcie profilowe, po prostu chcemy się podzielić jakąś ideą z naszymi znajomymi albo po prostu zaznaczyć, że bierzemy udział w danym wydarzeniu. Natomiast z punktu widzenia strony na Facebooku, która takie nakładki dla swoich fanów zapewnia, to jest to świetna promocja swojego biznesu. Dobrze, myślę, że nie przedłużamy, tylko lecimy do Facebooka, pokażę Wam, w jaki sposób możecie coś takiego stworzyć. Zacznijmy od tego, jak taka nakładka wygląda. Jestem w tej chwili zalogowana na Facebooka, na, swoje, na swój profil prywatny i z okazji tego, że teraz w tej chwili dzieje się darmowe wyzwanie Zwiększ zasięgi, stworzyłam tego typu nakładki dla osób, które biorą w tym udział. I zobaczcie, ta nakładka wygląda w ten sposób. Jest informacja, że biorę udział w wyzwaniu i jest hashtag Jestem Interaktywna, informacja o wyzwaniu. Dzięki temu dzielę się z osobami, które są wśród moich znajomych, informacją o tym wyzwaniu. I taką nakładkę na to zdjęcie profilowe może założyć każda osoba, która ma po prostu na to ochotę. I teraz pytanie, w jaki sposób możemy dodać taką nakładkę? Kiedy jesteśmy na naszym profilu na Facebooku, wystarczy, że najedziemy na nasze zdjęcie profilowe, wybierzemy zaktualizuj zdjęcie profilowe, a następnie tutaj wybierzemy dodaj nakładkę. I teraz możemy tutaj szukać wśród takich nakładek, które są nam polecane, ale możemy też poprzez wyszukuj nazwy i tutaj podajemy na przykład nazwę fanpage'a bądź jakiegoś wydarzenia. Ja tutaj wpiszę Jestem Interaktywna i pojawiło się to ta nakładka związana z wyzwaniem. Wybieram tą konkretną nakładkę i następnie mogę tutaj dopasować, jak bardzo powiększone ma być zdjęcie w stosunku do tej nakładki. Ja wybiorę tutaj najbardziej na minus, bo najlepiej akurat z nią to wygląda. Kolejny punkt, jaki możemy zrobić, to dodać tutaj opis i jeśli rzeczywiście bierzemy udział w jakimś wyzwaniu, wydarzeniu, to możemy tutaj napisać, w jaki sposób nasi znajomi mogą także do niego dołączyć. Na przykład dołącz do wyzwania olag kropka p l slash wyzwanie. I następnie wybieramy, kiedy ma zostać ponownie przełączone nasze aktualne zdjęcie profilowe. Możemy tutaj wybrać za ile, za godzinę, za dzień, tydzień, nigdy lub wybrać ustawienia niestandardowe i w tym wypadku wybrać na przykład konkretny dzień oraz godzinę.
Następnie wybieramy ustaw i ustaw jako zdjęcie profilowe. Dokładnie tak to wygląda z punktu widzenia osoby, która chce dodać taką nakładkę na swoje zdjęcie profilowe. W tej chwili nakładka została już dodana i automatycznie tutaj jest informacja, że za cztery dni wróci nasze aktualne poprzednie zdjęcie profilowe. W taki sposób wygląda nałożenie na swoje zdjęcie profilowe nakładki ze zbioru już tych zdefiniowanych. A teraz przejdźmy do drugiego punktu, tego ciekawszego, w jaki sposób możemy zdefiniować własną nakładkę do swojego fanpage'a, która będzie używana przez osoby, które nas subskrybują w social mediach. W tym celu przejdę do Google'a i wpiszę Frame Studio. Ewentualnie mogę po prostu od razu wpisać ten adres w belkę przeglądarki, ale jest on dosyć długi, więc myślę, że można skorzystać spokojnie z pomocy Google'a. To się nazywa developers kropka facebook kropka com products frame studio. I następnie wybieramy Create Frame. Dzięki temu narzędziu możemy bez kodowania dodawać właśnie takie nakładki. Co będziemy potrzebować, to tylko obrazki w rozszerzeniu P N G z przezroczystym tłem, które będziemy właśnie nakładać do takich nakładek. I teraz przechodzimy tutaj, wybieramy guzik Zarządzaj efektami. Ja tutaj w tym miejscu mam już zdefiniowane dwie takie nakładki, jedna właśnie związana z wyzwaniem. Tutaj mam informację, czy jest aktywna, nieaktywna, czy została zaakceptowana, ile już osób wykorzystało tą nakładkę, harmonogram, kto jest autorem oraz jeszcze dodatkowe informacje. Natomiast jak możemy stworzyć taką własną nakładkę, to wybieramy tutaj Otwórz Frame Studio. I w tym miejscu możemy przesyłać grafiki w formie P N G z przezroczystym tłem, które będą się po prostu dodawały do tej nakładki, którą tworzymy. W tym filmiku nie będę pokazywała, w jaki sposób takie grafiki tworzyć. Ja po prostu przygotowałam już wcześniej tego typu grafikę do wykorzystania z hashtagiem Jestem Interaktywna, która będzie się pojawiała na samym dole nakładki na zdjęcie profilowe. I teraz tutaj mogę ją wyśrodkować. Natomiast zobaczcie, tutaj mamy podgląd formatów na telefonie, na takim zdjęciu profilowym, jeśli jesteśmy na konkretnym profilu, oraz jak będzie to wyglądało w przypadku takiego poziomego obrócenia telefonu. Ja to jeszcze powiększę, żeby był napis wyraźny oraz żeby w przypadku takiego ułożenia telefonu, żeby ten pasek był widoczny, rozciągnięty od lewej do prawej. I teraz jeszcze dam minimalnie niżej, wyrównam i myślę, że wygląda już to całkiem nieźle. Dokładnie w ten sposób mogę dodawać tu kilka różnych grafik, na przykład jeśli byśmy chcieli jeszcze tutaj jakąś ikonkę gdzieś dodać, to dokładnie w ten sam sposób możemy to zrobić.
Ta nakładka, którą chcę stworzyć, właśnie ma być taka prosta, po prostu, żeby pokazywała ideę, jestem interaktywna, że można dodawać tego typu nakładkę do profilowego zdjęcia. Następnie wybieram dalej, daję tutaj nazwę efektu. Niech będzie to jestem interaktywna. Informacja następnie lokalizacja, czy dostępny wszędzie, czy dostępny tylko w jakiejś konkretnej lokalizacji. Można tutaj zaznaczyć gdzie. Ja zostawiam dostępny wszędzie. Możemy tutaj jeszcze dołożyć harmonogram, czyli datę rozpoczęcia i zakończenia, kiedy ten motyw ma być dostępny. Ja zrobię, żeby był już od tej chwili dostępny, można było go używać bez zakończenia, wszakże to nie jest dotyczące danego wydarzenia, jakiejś konferencji, tylko ogólny hashtag dotyczący idei Jestem Interaktywna. I następnie bardzo ważna kwestia słowa kluczowe. I tutaj warto wybrać te wszystkie słowa kluczowe, które będą identyfikowały Was wśród osób, które będą korzystały z wyszukiwarki, żeby tą nakładkę znaleźć, więc na pewno wybieramy tutaj, warto wybrać wszystkie do dziesięciu słów kluczowych. Na przykład jestem interaktywna, interaktywna i tutaj wybieram myszką ten napis. Następnie niech będzie samo jesteśmy interaktywne i tak dalej, i tak dalej, do dziesięciu słów kluczowych. Polecam, żeby wykorzystać naprawdę wszystkie z nich. I następnie wybieramy dalej. Tu mamy podsumowanie. Sprawdźmy, czy na pewno dobrze się prezentuje ta nakładka w każdym przypadku. I kolejny punkt, wybieramy opublikuj. I co jest ważne, po przesłaniu efektu już nie będzie można zmienić nazwy ani atrybucji efektu, więc pamiętajcie, żeby wszystko sprawdzić do tego momentu, czy jest w porządku. I teraz ważna sprawa, w tej chwili nasza nakładka jest opublikowana, natomiast będzie możliwa do użycia dopiero później, kiedy zostanie zweryfikowana przez Facebooka. Na czym polega ta weryfikacja? Facebook bardzo dokładnie sprawdza te nakładki, ponieważ zależy mu na tym, aby nie były one zbyt komercyjne. Czyli na takiej nakładce nie możemy używać logotypów, konkretnych nazw jakiejś konferencji, czyli bardzo bezpiecznym rozwiązaniem jest na przykład hashtag, który możemy wykorzystać na takiej nakładce. Oprócz tego nakładki nie mogą zakrywać większości obrazu, większości zdjęcia, nie mogą przedstawiać różnych takich rzeczy kontrowersyjnych albo namawiających do nienawiści, hazardu, leków na receptę i tak dalej, więc trochę tych wymagań jest. Natomiast jeśli chcesz po prostu zaprosić do swojego wydarzenia, do idei, którą tworzysz, to myślę, że to będzie naprawdę świetny sposób, aby wypromować dodatkowo swoją stronę w kreatywny sposób, bo jeszcze do tej pory niewiele, niewiele fanpage'ów, niewiele stron skorzysta z tego typu nakładek, więc ciągle jest to nowinka, którą możesz zaciekawić osoby, które podążają za Tobą na Facebooku.
Standardowo, jeśli masz jakiekolwiek pytania, wlatuj do grupy wsparcia Jesteśmy Interaktywne lub zadawaj pytania tutaj w komentarzach pod filmikiem, a będziemy się wzajemnie wspierać, aby udało się zrobić świetne ramki na zdjęcia profilowe. Podobało Ci się to wideo? Zostaw łapkę w górę pod filmikiem, a tutaj możesz dać suba, aby dostawać informacje o kolejnych filmikach. Do zobaczenia w przyszły wtorek na kolejnym filmiku. Cześć!